Dzień dobry, dzień dobry, proszę Państwa, jaki miły poranek, śniadanko od męża prosto do łóżka w piękną jeszcze <laughs> świąteczną pościel. Mamy tutaj placuszki z serka homogenizowanego. Uwielbiamy je, kiedyś jedliśmy je non-stop i są bardzo proste w zrobieniu i mega, mega smaczne. Także zajadam się, bo dzisiaj są fajne plany. Ogólnie nie jemy słodyczy już 8. dzień, także pozwoliliśmy sobie na coś takiego słodszego na śniadanie. Wiecie, słodycze mam na myśli właśnie jakieś, nie wiem, czekolady, batony, no takich rzeczy byśmy nie chcieli jeść. Wiadomo, że jakiś jogurt wpadnie, czy właśnie, nie wiem, naleśniki na przykład z serem na słodko, no to to też jest słodkie. Także myślę, że takie placki z odrobinką kremu pistacjowego nikomu nie zaszkodzą. Ważne, żeby właśnie trzymać się tych dosłownie słodyczy. Także zajadam się i rozpoczynam swój dzień. A teraz witam się z wami tak drugi raz z twarzą, można tak powiedzieć. Jesteśmy już po przyjeździe do Holandii, wróciliśmy już do pracy, także wkraczamy powoli w taki ten tryb normalnego życia. I co? To jest pierwszy film, który nagrywam w nowym roku, słuchajcie, bo wy widzieliście tuż po świętach te filmy z Polski. One były jeszcze nagrywane właśnie po świętach, no, przed Nowym Rokiem. Widzieliście je początkiem stycznia, a później filmy z naszego pięknego grudniowego wyjazdu. No i teraz już będą tylko filmy takie, wiecie, z życia prawdziwego. <laughs> W sensie tam to też były prawdziwe, ale tam to były takie, wiecie, no, fajniejsze, nie? Na początku wyjazd, to wiecie, taki relaksik, później rodzinka, Polska święta, wszystko. No a teraz to już trzeba takie codzienności wrócić. Jest ciężko, ale człowiek musi się przyzwyczaić na nowo. I w sumie co się zmieniło? Na razie chyba nic. Jedyne co, no to <laughs> Przemek skrócił mi trochę włosy, ale no nie zobaczycie tego, bo one i tak są długie. Są dotąd, były tak do pępka, także troszkę jest mi się ciężko przyzwyczaić, bo ja jednak tą różnicę widzę, ale odrastają, także jest dobrze. No i co? Co się jeszcze zmieniło? No jedna ważna rzecz. A w sumie to się nie zmieniło. <laughs> Na pewno nie zmieniło się to, że dalej kocham nagrywać i jak sobie postanowię, że nagrywam dopiero tego i tego, to zawsze nagram coś wcześniej. Chciałam nagrać pierwszy film po powrocie dopiero 18 stycznia na naszą rocznicę. I co? Mamy tydzień wcześniej, <laughs> a ja już mam kamerę w dłoniach. No przepraszam, jedna rzecz się zmieniła. Poprawiałam brwi permanentne, nie wiem czy to widać, ale powiem, bo może są jeszcze takie <laughs> przerysowane, także żeby nikt nie pomyślał, że sobie wykonuję taki makijaż, bo to już nie są czasy 2016, wiecie. Teraz to taki raczej spokojniejszy. I mogę gdzieś tutaj mieć maść albo strupki <laughs> jeszcze, także żeby nikt nie pomyślał, że nie wiadomo co to jest, to to jest jeszcze pozostałość po świeżym makijażu permanentnym. O, i jeszcze wam powiem, że właśnie byliśmy w Rzeszowie na poprawce tego makijażu. Już nic nie nagrywałam, bo stwierdziłam, że to będzie taki wyjazd dla nas, bo w sumie nigdzie w Polsce nie byliśmy poza tym. Mimo że mieliśmy <laughs> jechać, to wybraliśmy po prostu odpoczynek, siedzenie z rodzinką i taki spokojniejszy czas. To pojechaliśmy do Rzeszowa, jeszcze załapaliśmy się troszkę na jarmark świąteczny. I słuchajcie, Przemek bardzo chciał przetestować zapiekanki. Pajdy ze smalcem i z ogórkiem.
Od Książula. Tak, te, które polecał i słuchajcie, tam naprawdę była <laughs> ogromna kolejka, jedliśmy, były naprawdę dobre. Tutaj wam gdzieś może fotkę wstawię. I ogólnie no fajnie było, fajny klimacik. Słyszałam, że jarmark w Rzeszowie słynie z takiego no, dosyć fajnego, świątecznego, takiego prawdziwego klimatu, że naprawdę ten klimat jest oddawany i czuć go. No i powiem wam, że mimo, że my byliśmy w dzień i nie wszystko było otwarte jeszcze, to no fajnie było. I na pewno kiedyś się wybierzemy po prostu w innej <laughs> porze dnia, jak będzie troszkę później, żeby to wszystko było takie, wiecie, bardziej, bardziej świąteczne. W ogóle mam na ustach tą pomadkę z kalendarza adwentowego z Douglasa i powiem wam, że no, podoba mi się ten kolorek, mimo że ja bardzo nie lubię różu, to ta jest jakaś taka inna. Także możecie sobie zescreenować, jak komuś się spodobał. Chyba gdzieś na internecie powinna być, wydaje mi się, że normalnie jest dostępna poza kalendarzem. I patrzcie na moje paznokcie. One już odrastają, drugiej ręki nawet nie będę pokazywać, bo tam się dzieje tragedia. Akryle. Akryle są ogólnie super i zawsze się <laughs> fajnie ściągało, ale teraz no walczyłam z nimi godzinę, były bardzo mocno zrobione i powiem wam, że to bolało. Nie wiem, czy kolejnym razem się zdecyduję, czy jest to warte tego ściągania godzinnego. Zepsułam dwa pilniki, frezarka ledwo to przeżyła, a moje paznokcie wyglądały tragicznie. Teraz przynajmniej widzicie, te końce odrastają. Tu nie było połowy tego <laughs> paznokcia. Skoro pościel już brała udział w tym filmie, a za chwilę idzie do wymiany, to jeszcze wam pokażę tutaj. Pokazywałam wam już, ale zrobimy sobie razem pakowanie prezentu dla Emilki, bo za chwilę się widzimy, idziemy sobie na kawkę, na matchę, <laughs> przepraszam, bo obydwie uwielbiamy matchę. I chciałabym tutaj właśnie spakować dla niej ten prezent. Już mamy taką ładną torebeczkę, przepiękną. No, tak mi się podoba i było ostatnio w Action. Także fajnie, bo bałam się, <laughs> że będą tylko świąteczne. Tutaj jest Przemka książka. Tak, Przemka książka. No i mamy wszystko to, co pokazywałam chyba. No to są te szoty. Tu jeszcze taka czekolada z Linda. Ostatnio jej chyba nie pokazywałam. Ona też kocha pistację tak samo jak ja, także myślę, że się ucieszy. To najlepsze. No dalej jestem ciekawa ich reakcji, nie? Jak zobaczą tą czekoladę. Powiem, żeby otworzyli od razu, bo będą się śmiać pewnie. Tutaj mamy płyny ciasteczkowe. Ciacha z Włoch. To właśnie każdemu takie przywieźliśmy. I kompot wigilijny, no i inka, nie? Dobra, pakujemy, bo mamy jakieś 20 minut do wyjścia, także jeszcze na spokojnie, nie wiem, wypiję sobie jakąś wodę, herbatę, cokolwiek, żeby później, zanim my gaduły dojdziemy do tej kawiarni, nie cierpieć <laughs> wewnętrznie, bo pić wodę trzeba, pamiętajcie. Dobra, chyba nie wygląda to źle. Trochę się bałam, jakie to zapakuję z moim talentem do pakowania prezentów, ale Spoko. Wszystko fajnie się zmieściło, jest ładnie ułożone, także możemy iść. W ogóle jeszcze na szybko wam coś opowiem przed wyjściem. Słuchajcie, jaką mielibyśmy akcję, gdyby nie Przemek. Dzień przed wyjazdem, 2 dni przed wyjazdem, wieczorem, Przemek sobie przypomniał, że nie zrobiliśmy przeglądu na samochód. Rozumiecie to? Wyjechaliśmy, tak naprawdę nie wiedzieliśmy na ile, bo jeszcze nie mieliśmy potwierdzenia urlopu, więc nawet nie wiedzieliśmy, kiedy wracamy. Ale myślę, że to jest mało ważne, bo przegląd był do 5 stycznia, a my 4 wyjeżdżaliśmy. Także <laughs> rozumiecie to? Totalnie o tym zapomnieliśmy. I myślę, że naprawdę słono by nas to kosztowało, gdyby ktoś po prostu sprawdził, że tego przeglądu nie ma. Myślę, że jakbyśmy sobie przypomnieli o tym w Holandii, to byłoby bardzo <laughs> źle z nami psychicznie. Bo wiecie, to jest ogromny stres. I myślę, że kary, ogólnie mandaty są bardzo wysokie za to. I nie wiem, czy by nam po prostu nie zabrali samochodu. No, byłoby źle, także bardzo się cieszę. <laughs> Dziękuję Przemkowi, że o tym pamiętał. Że sobie po prostu przypomniał w ostatnim momencie, bo ja totalnie jakoś o tym nie myślałam i nie wpadłabym chyba na to na czas. Co do przeglądu, jak już jesteśmy przy tym temacie, to nie wiem jak u was, ale u nas na pewno w tym jednym miejscu, w którym robimy przegląd, nie wiem jak jest w innych, dają zawsze jakiś prezencik i Przemka tata pojechał tego samego dnia dosłownie rano i dostał taką ogromną lampę, latarkę, taką pewnie gdzieś tam do rzeczy samochodowych, a my dostaliśmy taki termosik, który pokazuje, ile stopni ma herbatka, kawka, <laughs> cokolwiek jest w środku. Fajny bajer, nie wiedziałam, że takie coś istnieje. Właśnie chyba nasze mamy, chyba obydwie, mówiły nam, że one coś takiego widziały i to są podobno drogie rzeczy. Także bardzo miło, że dali nam to w prezencie. Fajne. Już było testowane na podróży, podczas podróży. <laughs> Przemek sobie kawkę w tym robił kilkukrotnie właśnie i do Rzeszowa, i później jak jechaliśmy do Holandii. I powiem wam, że naprawdę dobrze trzyma. Nawet chyba lepiej niż mój ze Starbucksa. I śmieszne jest właśnie z tym ze Starbucksa to, że kupiłam mamie taki sam. O, nawet tutaj stoi. Kupiłam mamie taki sam, no w sensie też ze Starbucksa. Mój jest taki. I nie trzyma on dobrze <laughs> ciepło. Tak 3 godzinki jeszcze jest ciepłe, ale wiecie, nie jest gorące. A mama ma taki biały z takim ogromnym logiem zielonym, z chyba zieloną tutaj nakrętką. Biały w taki ładny chyba marmurek. I on naprawdę, ona jak zrobiła herbatę, słuchajcie, wieczorem od jakiejś 20, to wydaje mi się, że mówiła, że chyba do samego rana, gdzieś do 7. Dalej było gorąco. Nie wiem jak, ale czemu mój tak nie działa?
I'm so beautiful without you.
Pijesz sobie na spokojnie maczę, a tam w Holandii policja na koniach. <laughs> Jesteśmy już w którymś sklepie, obecnie w H&M mamy kapturki i mamy wrażenie, że każdemu pasują. No typowe baby. Poszły na maczę, a wróciły obłowione <laughs> zakupami. Dzień dobry po raz drugi dzisiaj, tym razem Przemek po raz pierwszy.
Cześć się witam, cześć.
Wróciłam do domu, jestem jakaś taka podnięta, ale zakupy wymęczają. <laughs> Nie widziałyśmy się, jutro by minęło 4 tygodnie. Raz w pracy się widziałyśmy, chyba przedwczoraj, ale to wiecie, tak przez chwilę, bo Emilka akurat kończyła, chyba była ostatnią godzinę, a ja zaczynałam. Także później niestety zostałam już bez niej.
No i co? Obłowiłyśmy się trochę, głównie ja. Nie wolno nam wchodzić do sklepu, na pewno nie razem, bo każda każdej coś pokazuje i później to się źle kończy. No i nagadałyśmy się. Myślę, że i tak wszystkich tematów nie wyczerpałyśmy, a teraz wróciłam i Przemysław robi coś dobrego.
Carbonarę.
Przyszła do nas Martyna, która siedzi z tyłu i zjada się naszym sushi. I już możesz. Chcesz krzyknąć? Nie. Wiecie, mają siostrę tutaj, oglądają nas obydwie i mają swoje hasełko, które muszą rzucić, także możesz krzyknąć, jak chcesz.
Cześć, Paulin!
No, tak, właśnie tak. Jak jedna ogląda, to będzie wiedziała, że chodzi o nią i druga też. <laughs> No, także będziesz co robił? Mówiłeś?
Carbonarę, mówiłem.
Carbonara, tak.
Mhm.
Martynka nas prosiła o przepis na carbonarę już chyba 2 miesiące. Może dłużej.
Jak nie dłużej.
I w końcu przedwczoraj powiedziałam do Przemka, dawaj ten przepis na carbonarę w końcu, bo już wypada, <laughs> bo już zawsze zapominamy i ona, i my. I Przemek wysłał i ja mówię, to chodź, bo zaprosimy, pokażesz jej jak robisz i ogólnie, no miło będzie. Także kucharz zaczyna robić, a carbonarę robi najlepszą. I tiramisu też. Ty to prawie widzisz, to ja mieszkałam we Włoszech tyle lat, a ty jesteś Włocha, nie ja. Z tego sushi to już tak wiecie, niewiele zostało. Tutaj Martyna buraka za bardzo nie lubi, więc <laughs> został wygnany. Ale no patrzcie, tak źle nam nie wyszło, nie? Ładne. Wiecie, że kiedyś jak robiliśmy pierwszy raz sushi, to nie wpadliśmy jakoś na to, że te algi mają być dookoła. I zawijaliśmy to jak naleśnika i wyglądało to tragicznie, ale było dobre. A wczoraj Przemek jeszcze był w pracy, bo było troszkę dłużej niż ja. Ja wróciłam, stwierdziłam, że trzeba zrobić coś fajnego, ciekawego na kolację. I zaskoczyłam go chyba jak wrócił, bo był zdziwiony. I współpraca, bo trochę im pomógł i wyszło dobrze i fajnie. No i mamy carbonarę Przemka. Wygląda przepysznie. Zabieramy się za jedzonko. Mamy północ. Nie uwierzycie, ale tyle rozmawialiśmy. Jedliśmy też tą carbonarę, śmialiśmy się, coś tam opowiadaliśmy, jakieś straszne historyjki, śmieszne historyjki, że nawet nie wiemy, kiedy zleciał nam czas, było naprawdę fajnie. I odwieźliśmy Martynę jakąś niecałą godzinkę temu, mimo że kłóciła się, że nie, że ona wróci. Ja mówię, nie, nie wrócisz. <laughs> Nie, pamiętajcie, dbajcie o swoich bliskich, odwóźcie ich, jeśli macie taką możliwość, szczególnie w nocy, no bo no, na przykład ja bym nie chciała wracać w nocy sama. Nieważne jaki to jest odcinek drogi, różni ludzie się kręcą o tej godzinie, szczególnie no, że czwartek to już jest taki trochę weekend, można powiedzieć, bo no, w Holandii na przykład są imprezy już w czwartki i wiecie, no różnych ludzi można trafić, no lepiej dmuchać na zimne. Nie mówię, że coś się może stać, ale wiecie, jeśli macie taką możliwość, a na przykład dzisiaj jest też zimno, <laughs> więc nie chciałam, żeby po prostu to wiatr wszystko gdzieś wywiało, także wolałam mieć pewność, że bezpiecznie będzie w domku. No i fajnie. Miło spędziliśmy wieczór, ogólnie miło spędziliśmy dzień. Bardzo jestem taka, wiecie, Usatysfakcjonowana znowu, że jestem w tym miejscu i mam tutaj swoich bliskich ludzi. No w Polsce było bardzo fajnie, ale też fajnie wiedzieć tutaj, że nie jesteśmy sami. Spotkałam się z jedną dziewczyną, z drugą <laughs> dziewczyną i naprawdę no fajnie. Ten czas jest taki nadrobiony. No bardziej z Emilką nadrobiłam, bo z nią się widziałam mniej po prostu od przyjazdu, no tak jak mówiłam chwilkę, a z Martyną pracowałyśmy chyba całe 2 dni razem, no. Także nagadałyśmy się sporo, też jesteśmy gaduły. No i za chwilę co? Trzeba się kłaść, może nie spać, ale tak wiecie, do łóżeczka, pod kołderkę, jakiś film, serial. No, jeszcze chciałabym przejrzeć zdjęcia ze Szwajcarii. No, a wiem, że wy już filmy widzieliście, ale tych zdjęć naprawdę jest sporo. <laughs> Chyba 4000 zdjęć i filmów. Także będzie ciężko. Ale jest sukces, słuchajcie. Na początku stycznia ogarnęłam wszystkie zdjęcia z Rzymu. Tak, z tego Rzymu. Z poprzedniego maja. <laughs> Także wow, w końcu. I stwierdziłam, że kurczę, w maju, w czerwcu szykują nam się podróże. I fajnie by było nie mieć zaległych zdjęć, także mam nadzieję, że ta Szwajcaria będzie zrobiona. <laughs> Trzymajcie kciuki. Słuchajcie, ja wam jeszcze, zanim pójdę spać, muszę dać polecajkę. Nie wiem, czy to będzie w Lidlu w Polsce, czy tam na przykład w Niemczech, bo też widziałam, że trochę osób z Niemiec mnie ogląda tam w statystykach. Ale słuchajcie, w holenderskim Lidlu znalazłam to. Ja nie wiem, co to dokładnie jest. Bardziej chyba wydaje mi się, że taki drink na odporność, coś w tym stylu. Jejku, jakie to jest pyszne. To jest chyba na podstawie Pornstar Martini, czyli mojego ulubionego, ukochanego <laughs> drinka. Tego, który mogłabym pić do końca życia i żadnego innego, naprawdę. No, przepyszne to jest. Także jeśli to znajdziecie, to koniecznie. Euro 50 i jest wasze. Przepyszne. Jeszcze były dwa inne smaki i rozumiecie to, że ja je kupiłam? Kupiłam 3 sobie i 3 Przemkowi. Nie wiem, gdzie zaginęły. Przeszukaliśmy całe mieszkanie. Nie ma ich. Także to jest znak, że ten jest najlepszy. <laughs> I tutaj mam jeszcze kolejne rzeczy. Słuchajcie, taka świeczuszka. Lawenda CBD. Zapach no taki spoko, aczkolwiek ja za lawendą nie przepadam. No ale wiecie, no jest spoko, nie? Tutaj mamy kolejną, już taką większą. Fokus. Przepiękny zapach. Śmieje się <laughs> Przemek i Emilka właśnie też jak dawałam wąchać. Śmiała się, że pachnie jak pasta do zębów i ja też to czuję, ale powiem wam, że mi się to tak podoba. No przepiękna, taka miętowa. Ta jest fajna, ale taka chyba najgorsza z tych trzech dużych, bo ta jest taka najmniej w moim stylu.
Ale słuchajcie, ta pachnie jak moja herbatka z Włoch. Przysięgam, to jest ten zapach 1 do 1. Ona jest tak piękna. No wspaniały jest ten zapach. No dosłownie jak herbatka, nie? I każda z tych świec, nieważne jaki rozmiar, kosztowała 7,99 euro. I tak, słuchajcie, te świeczki też mają tutaj swoje specjalne miejsce. Nie wiem, czy mam Przemek je tutaj <laughs> ustawił, ale już sobie tutaj stoją jakiś czas. I one wszystkie, wszystkie czekają na nowe mieszkanie. Naprawdę. Mi szkoda ich palić tutaj. <laughs> Ja mam jeszcze stare świece, no ale wiecie, jak powąchałam, to stwierdziłam, no kurczę, przecież one nie mogą ze mną nie wrócić do domu. No nie ma takiej szansy w ogóle. I tutaj jeszcze był taki zestawik za 3,99, także no mega tanio. Z Emily w Paryżu. Tutaj mamy taki, nie wiem jaki zapaszek, jakiś taki ładny. No ten jest chyba najładniejszy. Później mamy cytrynowy kokos, coś takiego. Jest spoko, ale taki bardziej do kibelka. A tutaj mamy jeszcze truskawkowy szampan. To jest sztuczny. Nie. Emilka to dobrze określiła, jak takie błyszczyki do ust kiedyś dla małych dziewczynek. No. Także takie łupy w Lidlu. Powiem wam, że mamy 3 Lidle u nas w mieście i 2 są takie spoko. Jeden w sumie, no tak lubię, ale może mniej niż ten najlepszy, <laughs> najfajniejszy. Lubię go, bo mamy go po drodze do pracy, jest szybko, blisko. Mamy jeszcze jeden, którego po prostu bardzo nie lubię, nie cierpię wręcz. Nigdy tam nie mogę się odnaleźć, nie ma nic fajnego. Nie wiem, to już chyba jest starość, wiecie? Też macie jakiś swój ulubiony sklep? <laughs> Bo ja na przykład ostatnio z mamą się, no śmieję się teraz, sprzeczałam, do której Biedronki jedziemy. I mama mówi, że ta jest jej ulubiona. A ja mówię, że nie, że moja jest tam. <laughs> Jedziemy tam, bo ja jestem w Polsce raz na jakiś czas i ja chcę iść do swojej Biedronki. I wiecie co? I poszliśmy do jeszcze innej, bo się nie dogadałyśmy. <laughs> Także no, każdy ma swój ulubiony sklep. No piszcie w komentarzu. Też tak macie, prawda? Nie jestem jakaś inna. <laughs> Przemek, masz swój ulubiony sklep? Masz Biedronkę i Lidl na Sadowej.
Mam. Mhm.
No, widzicie.
Lidl bardziej.
No Lidl, no ale właśnie ja wolę Biedronkę, bo nie mam jej tutaj. I to dlatego jest takie dla mnie wow, jak tam wchodzę i widzę te rzeczy, których nie widzę na co dzień. A jak są nowe rzeczy, to jest fajnie. <laughs> Na starość, babaga. Co mówiłam? Nie wiem, co mówiłam. Ze sklepami, ze starością. No widzicie, jak to człowiekowi wypada z głowy, to już ten wiek. Dobra. Lecę zmywać makijaż, bo tutaj sobie już naszykowałam. O, jeszcze możecie powiedzieć, gdzie zmywacie makijaż. Czy w łazience, czy przy jakimś serialu. Bo ja raz tak, raz tak, ale ostatnio coraz częściej w pokoju, przy jakimś filmie, serialu, muzyczce. No, a później tylko do łazienki idę się ogarnąć po tym właśnie <laughs> zmyciu makijażu. Także żegnam się z wami i widzimy się w kolejnych filmach. Pa!